Cześć! Dzisiaj będzie trochę o prefoldach. Prefold jest bardziej chłonną alternatywą dla tetry bądź tańszą alternatywą dla formowanki. Prefoldy to wkłady chłonne podzielone na trzy części, z których środkowa jest częścią najgrubszą i też najbardziej chłonną. Części boczne, panele boczne są zazwyczaj o wiele cieńsze. Prefoldy najczęściej szyte są w kształt zbliżony do kwadratu, trapezu, tutaj mamy z gumkami, więc może tego nie być widać, bądź w kształt prostokąta. Takie prefoldy prostokątne, tutaj mamy tą część pogrubioną, też może nie być widać ze względu na strukturę tego materiału. Niestety nie możemy już zastosować tak typowo prefoldowo, czyli nie owiniemy dziecka w pasie tą krawędzią, ponieważ jest za wąska. Natomiast możemy użyć tego wkładu jedynie do kieszonek bądź otulaczy. Zaraz pokażę, w jaki sposób. Wkładamy wkład jako prostokąt bądź rozchylamy w wachlarzyk na pupie dziecka, aby tutaj było jak najbardziej płasko i też żeby powierzchnia do wyłapywania mlecznych dwójek czy też stałych kupek była jak najbardziej szeroka. I na tym praktycznie kończy się możliwość zastosowania tego typu wkładu. Natomiast jeżeli mamy wkład szyty w kwadrat, możemy podobnie go założyć, czyli możemy go założyć wprost, możemy go złożyć w prostokąt, możemy go złożyć w prostokąt z rozchyleniem w wachlarzyk w części tylnej na pupie. I tutaj dodatkowo możemy włożyć właśnie jakiś booster, wzmocnienie w strefie rażenia. Natomiast spotkałam się również z propozycją składania tego wkładu w poprzek, zwłaszcza dla dziewczynek, które sikają w środek pieluszki i w tym momencie tą część pogrubioną, część chłonną najbardziej mamy w środku. Składamy go w poprzek, też albo w prostokąt, albo w prostokąt z rozchyleniem i w tym momencie mamy bardzo cieniutko pod pleckami, mamy cieniutko tutaj na brzuszku i najwięcej grubości, najwięcej chłonności będziemy mieli w środku. Nie sprawdzi się to u wszystkich dziewczynek, niektóre dziewczynki też sikają bardziej do przodu jak chłopcy, także tutaj metodą prób i błędów możemy starać się rozeznać, co będzie najlepszym rozwiązaniem dla nas. Tego typu prefold ze względu na swoje proporcje bez problemu obejmie dziecko w pasie i będziemy mogli założyć ten wkład jak majteczki na dziecko i na to założyć otulacz bądź wełniane gatki lub longi.
A w praktyce wygląda to tak. Składamy panele boczne do środka na szerokość, jaką chcemy mieć między nóżkami dziecka. Wyprowadzamy wkład do środka, rozszerzamy to u góry, aby te uszy, które wyciągamy z tyłu, zachodziły nam na panel przedni. Tutaj, jak widzicie, ten prefold jest już nam trochę maławy. Jest to już górna granica tego zakresu, do którego możemy go założyć. Spinamy uszka klamerką Snappy z jednej strony i z drugiej strony. Jeżeli już mamy zapięte oba boki, możemy jeszcze podciągnąć ten panel przedni do góry i spiąć trzecie ramię.
I układamy nadmiar materiału wokół udek dziecka, tak aby dziecku było wygodnie i aby nie doszło do przecieków. Te boczki możemy zrolować do środka bądź zostawić, jeżeli widzimy, że w miarę szczelnie przylegają do udek. Tak samo sprawdzamy pod pleckami, czy nic się nie zrolowało, czy wszystko jest płasko. I na tak założony prefold możemy nałożyć wspomniany już otulacz wełniany w większym rozmiarze, ponieważ jest to spory wkład, bądź gacie lub longi.
W przypadku prefoldu trapezowego postępujemy podobnie. Za chwilę pokażę, jak to wygląda na dziecku. W teorii kładziemy dziecko sobie na tak przygotowany wkład z otulaczem. Składamy tutaj przód w część chłonną, naciągamy ją z przodu na dziecko, łapiemy klamerką snappy boczki i zamykamy otulacz.
A jak to wygląda na żywym modelu? Prefold ląduje pod pupą dziecka, składamy boczki, te cieńsze boczki do środka na taką szerokość, jaką chcemy mieć między nóżkami dziecka. Naciągamy na brzuszek, ale żeby kończył się wkład pod pępkiem. Jeśli jest wąski i nie te uszka boczne nie zachodzą na niego, możemy go lekko rozchylić. Mi tutaj wystarcza szerokości, więc tego nie robię. I spinamy klamerką snappy z jednej strony. O, widzimy, tutaj mamy problem. Nie zawsze te materiały łatwo się łapią, czasami trzeba troszkę mocniej pomanewrować i docisnąć. I naciągamy panel przedni do góry i spinamy. Układamy nadmiar materiału wokół udek, tak aby dziecku było wygodniej, aby nie było przecieków. I pokażę Wam, jak wygląda teraz ten prefold od tyłu. Na pleckach mamy gumkę, która się ładnie rozciąga, więc jest całkowicie płasko. Te boczki można ułożyć bardziej do środka bądź zostawić na zewnątrz. A na zdjęciu prefold newborn z gumkami na 4-kilowym dziecku.
W przypadku mojego dziecka, kiedy zaczęło wyrastać mi z rozmiaru newborn, bo ten prefold jest już w rozmiarze S, odkryłam, że jest jeszcze jeden sposób wykorzystania takiego już maławego prefoldu, którego nie mogłam już objąć dziecka w pasie. Więc zamiast zostawiać go w ten sposób, bo w tym momencie, jeżeli to nie jest odpowiednio naciągnięte, tutaj robi nam się pogrubienie, dodatkowo mamy gumkę w otulaczu, więc dwie gumki. Mamy tu już dosyć dużą grubość pod pleckami, czego chcemy uniknąć. Więc zaczęłam ten maławy już prefold zakładać tył naprzód i rozchylać sobie tą część, która jest tutaj płaska, więc pod pupką było całkowicie płasko. Składałam tą część chłonną tutaj, naciągałam mocno prefold, żeby gumka zamknęła mi wkład od góry. I w tym momencie najczęściej, kiedy dziecko jest dosyć ruchliwe, kiedy zaczyna się przewracać na brzuszek, dużo leżeć na brzuszku, chętnie zakładam otulacze wełniane bez gumek. W tym momencie często miałam przecieki właśnie na brzuszkach. Natomiast w przypadku tego wkładu, gdzie ta gumka zapewniała mi dodatkowe przyleganie do brzuszka, już spokojnie mogłam założyć nawet taki luźny na brzuszku otulacz i spiąć go w taki sposób i miałam zabezpieczoną pieluszkę.
Dzięki za oglądanie. Jeśli ten materiał okazał się przydatny, to pozostaw po sobie kciuka, komentarz bądź udostępnij. Do zobaczenia.